Dzień dobry, dzień dobry, w kolejnym dniu się z Wami witam. I tak na samym wstępie przypominam o piciu wody. Picie wody, pamiętajcie, bardzo, bardzo jest e, ważne. Mm, ja już pokręciłam troszeczkę hula, a coś widzę, że mi włosy tak nie współgrają dzisiaj, no ale dobra. Pokręciłam hula pół godzinki mm, i zabieram się teraz za drugie śniadanie. U mnie troszeczkę zmiany pod tym względem, że muszę jeść częściej, a mniej. E, niestety refluks, chociaż on już troszeczkę odpuścił, dlatego też nie było mnie dłuższy czas na YouTubie. A ci, którzy gdzieś tam mnie obserwują na Instagramie i mam z nimi kontakt prywatny, to wiedzieli właśnie, dlaczego też mnie nie ma, bo też dostawałam wiadomości z góry, za wszystkie dziękuję. Może uda się teraz na dniach usiąść też do YouTube'a, nadrobić komentarze, bo wiem, że tam się trochę uzbierało, no ale tak jak mówię, też nie siadałam mm, za często do komputera i to tak wiecie, wszystko, wszystko w czasie, wszystko w czasie, bo później, bo później. Skupiałam się na zdrowiu i na tym, aby doprowadzić ten żołądek do ładu. Zajęło mi to chyba tydzień czasu, będzie chyba teraz tydzień, gdzieś jak tak w miarę już ten żołądek, powiedzmy, funkcjonuje. Co prawda dalej rano piję siemię lniane, żeby go tam, wiecie, ochronić. No ale jest rezygnacja jak zwykle z takich, wiecie, rzeczy, które bardzo lubię, czyli pomidory, ogórki kiszone, gdzieś dynia w occie. No niestety są to rzeczy, z których muszę chwilowo zrezygnować. Jakiś ketchup, majonez, sosy takie ostrzejsze. No też z tego muszę zrezygnować, muszę się na razie z tym pogodzić, odstawić, ale myślę, że za jakiś czas znowu wrócę, ale to już też w takiej, wiecie, wersji troszeczkę zmodyfikowanej, ponieważ ostatnio właśnie jak dopadł mnie refluks, po wizycie u lekarza odstawiłam te wszystkie rzeczy, poczułam się lepiej, poczułam się lajtowo i zaczęłam na nowo jeść hurtowo pomidory, ogórki konserwowe, korniszone i tak dalej, więc to wszystko znowu, wiecie, po jakimś czasie do mnie wróciło i to w, no dobre chyba z siedem miesięcy, tak mi się wydaje, było przerwy i znowu to wróciło, więc no morał z tego taki, z tej bajki, że po prostu nie mogę rzucać się na e, wszystko tak jak dawniej, muszę po prostu kontrolować. Nie wiem, jak to zrobię, nie wiem jak, jak to będzie, ale miejmy nadzieję, że dam radę. Także ja zmykam teraz na drugie śniadanie. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział wczorajszego haulu z Sinsaya, to Was gorąco zapraszam. Naprawdę można znaleźć perełki i wczoraj byłam na galerii i z tego co wiem, to jeszcze w Sinsayu jest sporo, także jeżeli ktoś ma ochotę, to wpadajcie do swoich sklepów, na pewno jeszcze coś tam znajdziecie. I cóż, oczywiście dajcie znać w komentarzu, co tam u Was słychać, jak u Was zdrówko, jak się trzymacie, czy Wasze dzieci są na zdalnych, czy też nie, bo u nas dziewczyny są na zdalnych, chodzą już do średnich szkół, więc, mm, więc już są od poniedziałku, od trzydziestego pierwszego na zdalnych. Z jednej strony dobrze, z drugiej źle, to zależy, wiecie, jak na to patrzeć. Także dobra, nie przedłużam i do później.
Lunka atakująca. O Jezu. I tak właśnie urosły już nasze kociaki, bo już dawno ich nie pokazywałam. Ale walka, słuchajcie, zacięta. Jedno z drugim. Jedno z drugim, co to? Luna zaczepia i zobaczcie, zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, co się dzieje. Luncia. Lunka ledwo co wyszła, bo tam jest zawiązane. Anubis teraz leży sobie sam. Nie ma Luny. Luna się schowała w drugim tunelu, prawda? Lunka tylko czeka, kiedy zaatakować. Prawda, Luneczko? A Anubis tutaj. Hello! I cóż, miało nie być książek, dopóki nie zostaną e, przeczytane, tak sobie ja mówiłam i ja rzeczywiście się staram tego trzymać, chociaż nie powiem, przeglądam strony z książkami, ale moje dziecię po prostu jak widzi gdzieś promocję i widzi książkę, to woli wydać właśnie e, pieniążki na książkę, ubranie też, ale mm, gdzieś tam słodycze czy jakieś takie przyjemności nie, woli po prostu w książki inwestować. Cóż zrobić? E, I tak, książka pierwsza to jest Escape Book. Czy uda Ci się opuścić tę książkę? Zobaczymy. Pierwsza książka zbudowana jak Escape Room. Także powiem Wam, ja do niej zaglądałam, do niej zaglądałam i szczerze powiedziawszy nie wiem, czy odważę się ją może przeczytać, ale tam wiecie, są mm, kody Q R, które można sobie tam je e, a, wykorzystać, więc zobaczymy, czy sięgnę. Jeszcze muszę zerknąć sobie dokładnie do tej książki, co z czym się je, żeby się nie okazało, wiecie, że nie dam rady, więc na razie ta książka u mnie idzie na boczny tor. <clears throat> Kolejna książka to Dwoje dochowa tajemnicy i tej autorki książkę już my z Natalią czytałyśmy. Było to Jedno z nas kłamie. Jak później młodzież się obudzi, to ewentualnie Wam właśnie pokażę. I muszę sobie wrócić do tamtej książki, do recenzji, chociaż wiem, że ona była fajna dosyć i wiem, że na Netflixie właśnie ukaże się od osiemnastego lutego, siedemnastego E, jedno z nas kłamie właśnie będzie, chyba to będzie serial? Coś nam wczoraj e, mignęło. Także tu jest druga książka. Kolejna to Echo morderstwa. Ech, tylko prawda może uwolnić Cię od demonów przeszłości. E, zobaczymy. Może być ciężka. I kolejna e, oczami Aleksandry. Tu akurat czytałam e, recenzję, bo mm, chyba wszystkie trzy książki, wszystkie, tak, e, wszystkie książki były w Biedronce kupowane i były tam gdzieś na jakichś wyprzedażach. Wiem, że ta była za piętnaście złotych, piętnaście złotych, tak, z trzydziestu siedmiu prawie, więc opłacało się. I tu akurat ja byłam przy kupnie tej książki i czytałam recenzję, zapowiada się świetnie, więc tutaj mam akurat taki thriller psychologiczny. No powiem Wam, że mamy sporo książek i tak naprawdę nie wiadomo, za którą się zabrać. I jeszcze na sam koniec przyjdę do Was z herbatkami Irving, które miałam w kalendarzu adwentowym. Jak widzicie, znacznie więcej zostało <laughs> wypitych w przeciągu kilku dni, niżeli przy, przy, przepraszam, niżeli wypiłam podczas otwierania kalendarzy adwentowych. A to dlatego, że wtedy albo po prostu mi nie podchodziły, nie wiem, e, nie wiem co, co miało na to wpływ, naprawdę nie umiem odpowiedzieć. W każdym bądź razie teraz codziennie testowałyśmy inną herbatkę i sobie nawet pozapisywałam, słuchajcie, która jest dobra, która niedobra. E, tutaj mamy herbatę białą, pomarańczę z limetką, była bardzo dobra. E, blueberry i limonka, czyli borówka i limonka, była ok. Czarna herbata malinowa była dobra. Tutaj mamy granat i chyba malina, coś takiego. Tutaj nie mam zapisanego, ale ona była też ok, z tego co pamiętam. Tutaj mamy mm, granat i em, mandarynkę i ona mi smakowała, chociaż młoda stwierdziła, że taki dziwny miała smak. Za to mm, czarna poziomkowa z wanilią. Słuchajcie, pychota, nawet jest napisane pyszna. Kolejną mamy zieloną z malinkami, bardzo dobra. I ostatnia biała granat z agrestem była ok. Także te herbatki przetestowane, wypite. Już chyba niewiele tam ich zostało, bardziej takie zielone chyba zostały z tego kalendarza adwentowego, jeżeli chodzi o Irving. I teraz jesteśmy jeszcze w trakcie W trakcie testowania herbat Tekanne, bo ja Wam chyba nie pokazywałam, jak na święta dostałam właśnie herbatki Tekanne i... Aha, no właśnie. Ta herbatka jest znana, ponieważ to była pierwsza z herbat, którą z tej firmy wypiłam. Tak mi się właśnie chyba kojarzy, że to była pierwsza. Później była biała, e, biała e, cytrusowa. E, także tutaj testujemy. Powiem Wam, że ta wiśniowa rewelacja. E, imbir i pomarańcza taka sobie. E, tutaj mam e, pomarańczę, ale ona... Ja miałam tutaj inną jeszcze. Miałam e, owoce takie leśne, ale zamieniłam się z młodą. Zresztą za chwileczkę zobaczycie. Ja jej dałam owoce leśne, ona mi dała pomarańczę, ponieważ jej pomarańcza nie podchodziła. A mi bardzo smakuje ta pomarańcza zwykła, jest lepsza niż e, ten imbir. Także testujemy tutaj herbatki. E, to było akurat, z tego co się dowiedziałam, kupione w sklepie Auchan. E, także fajne herbatki, a te herbatki jedna i druga w Dilcu. Tak, w Dilcu po chyba czternaście złotych jedno opakowanie. Tutaj mamy trzy rodzaje i każdy jest po dziesięć, a tutaj mamy sześć rodzajów i ich jest sześć razy pięć um, smaków. sześć smaków razy pięć torebek. O, tak. I tutaj, słuchajcie, mamy właśnie to, co Wam powiedziałam. Młoda sobie jedną wzięła, ale mamy z... Um, Boże, co tutaj mamy? Tutaj mamy z marakują, tutaj mamy z granatem, tutaj mamy um, gruszkę i, i, i co? I figę, tak? Tak. E, także jedna, jedną właśnie młoda sobie tylko wzięła, a tak to reszta prezentuje się tak. I, i, i dzisiaj piłyśmy, ale to zaraz Wam powiem, bo to jest z, drugiej, z drugiego kartonika. Musimy chyba sobie kupić takie pudełka jakieś specjalne, bo tutaj chociaż powiem Wam, że fajnie się to prezentuje. Tutaj mamy kolejną, mamy malinową, tutaj taką mm, owocową, e, borówkową, mm, tutaj taka, e, co tutaj było? Już wiem, tutaj był e, czarny bez i cytryna. E, tutaj ta taka właśnie owocowa, którą młodej, m, która była właśnie w tym zestawie. Wiśniowa tutaj się powtarza, także jest rewelacyjna i my dzisiaj piłyśmy tę, czyli czarny bez i cytryna. Jak dla mnie świetna, młoda stwierdziła, że tak sobie. Tutaj mamy borówkową, dla mnie ok, chociaż ym, faktycznie troszeczkę mało taka, znaczy niby jest wyczuwalna, ale tak wiecie, taki smak ok, może nie rewelacyjny, tak jak na przykład ta wiśniowa, czy właśnie pomarańczowa, ale jest ok. Także tym herbacianym akcentem pożegnam się z Wami w dniu dzisiejszym, dziękując Wam oczywiście gorąco za oglądanie. Dajcie znać, która jest Wasza ulubiona herbata Tekanne i czy w ogóle piliście, piłyście e, herbaty z tej firmy, bo powiem Wam, że my się właśnie chyba przerzucimy teraz tylko na Tekanne. Także wszystkiego dobrego i my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa pa.